Cześć, tutaj tumek kropka p l. Nadaję dzisiaj z lasu, ponieważ dzisiaj klimaty typowo leśne. Postanowiłem sprawdzić piwo, które już degustowałem, ale czytając Browar Bis, no i słuchając Was, drodzy, którzy mnie tam namawiacie na to, żebym jeszcze raz spróbował to piwo. Tak, chodzi o piwo Toporek, piwo niefiltrowane typu lager. Piwo, które krótko mówiąc wzbudza tyle kontrowersji, że po pierwsze jest szeroko dystrybuowane po terenie kraju, czyli można już dobrego w sumie piwa napić się, e, no zaraz sprawdzimy, czy dobrego, napić się w większości, e, można je nabyć w większości sklepów. E, jak już powiedziałem, piwo niefiltrowane typu lager, e, zawartość ekstraktu czternaście procent wagowo, alkohol sześć procent objętościowo. Ja już powiedziałem, że je piłem, ponieważ bardziej mi, szczerze powiedziawszy, w takim niebezpośrednim, co prawda, porównaniu zasmakowało piwo strażackie, bo jest to, jest to, jest to piwo lżejsze. No ale cóż, moje jest ważne do osiemnastego września dwa tysiące czternastego, dla jasności. Eee, no to chyba już wiecie, że, że, że Toporek z browaru wielkopolskiego w Bojanowie, aby to się nie okazał ten czynek, swoją jakością przypomina taką jakąś tam, jakiś rodzaj sinusoidy, tak? Raz jest lepszy, raz jest gorszy. No tutaj w składzie mamy wodę, słód jęczmienny, pilzneński, chmiel marynka, chmiel lubelski i chmiel Cascade. Ten Cascade, który bardzo e, lubię, czyli chmiel używany generalnie do piw fermentacji górnych. Proszę, jaki ładny kapselek. Litografia całkiem, całkiem. Piw używany do piw, chmiel używany do piw fermentacji górnej, używany do chmielenia na zimno, alfa kwasy cztery, od cztery z hakiem do siedem. No i cóż, owoce tropikalne, tak? Tego oczekujemy. Zobaczymy, co kryje pod kapslem warka osiemnastego wrzesień. Kapselek do kieszeni. Tak, do kieszeni. No i tutaj mamy tak, aromaty bardzo podobne do plonowych. Czy jest jakiś D M S? No jakoś nie ma jakichś, słuchajcie, jakichś złych aromatów. Ani, ani brokułów, ani kalafiora, ani kukurydzy. Tak, takie hasła padały.
No co tu wam mówić w aromacie? No, w aromacie piwo przypomina lagera. E, przepraszam, coś ja dzisiaj rozkojarzony jestem. E, w kolorze. W kolorze piwo przypomina lagera. E, piana, e, piana jest dosyć fajna, zobaczymy, e, fajna, średnio oczkowa. E, nie jest gęsta, e, wygląda nie na trwałą. Kurczę, powiem szczerze, że coś mi tutaj nie pasuje jednak w aromacie. W aromacie z butelki były, były takie aromaty fajnej szyszki chmielowej. Takiej szyszki po deszczu. Ten, kto hoduje chmiel, to wie. Ja to czasami używam takiego skojarzenia, ponieważ szyszki zmoczone, zroszone wodą, te szyszki takie e, rosnące z torby chmielowej e, na krzaku, bardzo ładnie pachną. No ale chyba faktycznie jakieś warzywka. Pierwsze wrażenie słabe. Dziwne pierwsze wrażenie, powiem wam. To na pewno faktycznie coś w tym jest, że toporek, e, e, toporek w zależności od e, warki przedstawia różną jakość. Czy ja tu czuję jakieś owoce tropikalne? Coś mnie ściąga, słuchajcie, na finiszu łyku. Jakiś pies. Będziemy mieli widzów. Nie umiem tego określić. Coś jest nie halo z tym piwem. No a już chciałem chwalić. Hmm. Nie wiem, czy tutaj na dworzu wyjdzie takie zbliżenie, ale kurczę, w przewężeniu, zwróćcie uwagę, pełno zawiesiny. Ja zamieszam. No, mam biegacza na dole, patrzę się. Zobaczcie, to, to widać coś takiego, coś, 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 coś tu się dzieje. Wysycenie, jak widzicie, yy, zbrakło. Hmm.
Dobra, nie będę was trzymał w niepewności. Pomimo dosyć ładnego, e, ciekawego pleneru, czyli ściętych drzew, e, leżących, e, pieńków, myślałem, że toporek zetnie całą resztę tego lasu, ale tak się nie stało. Toporek jest raczej w tym momencie średnio przyjemnym doznaniem. E, kurczę, no brokuł. Brokuły, warzywa, warzywa gotowane. A szkoda, bo ponieważ, tak często złośliwie sobie piszę, bo ponieważ, a szkoda, ponieważ traf, pie, pierwszy toporek, ten, którego porównywałem, ale to była pierwsza warka, z, z piwem strażackim, później, całkiem, jak to mówią znajomi, zacny produkt. Tutaj tego nie powiem. Co to może być za zawiesina? Myślicie, że to jest Cascade? Albo... Hmm. No, wydaje mi się, że coś tu było chmielone na zimno. No, czym tu chmielić, jak nie Cascade'em? Ma to i swoje plusy, ponieważ piwo jest niefiltrowane. Eee, ma to też swoje minusy, ponieważ takie piwo niestety podlega różnym prawom, zwłaszcza jak dostanie temperatury na półce sklepowej. No jest full zawiesiny, chociaż jak mocno zamieszałem, to, to jej nie ma, to ona znika. Eee, nie wiem, czy jest się czym podniecać tą zawiesiną. No, no niektórym to nie pasuje, powiem tak, tak? A tu aparat łapie ostrość nie na tym, co trzeba. O, ona teraz z powrotem opada i, i będzie widoczna, a nie było przed chwilą. Czyli tak, mi to nie przeszkadza ta zawiesina, aczkolwiek przeszkadza mi aromat, <clears throat> przykry aromat warzyw gotowanych, które są w, te, w tym toporku. Przypomnę, że to jest, nie, w smak, no i w tej chwili już aromat nawet. Jestem ciekawy, czy będzie żelastwo. No nie, żelastwa jakoś nie czuć. Nie no, żelaza nie ma, ale, ale no warzywa. Do poprawki, panie Marku. E, szkoda byłoby zepsuć e, w sumie chyba już dosyć dobrą markę wyrobioną na rynku, bo toporek nie jest, e, przestał być chyba piwem nieznanym. Wracamy do korzeni. Nadal uważam, że piwo strażackie. Sam jestem ciekawy, czy ono też się tak waha jakością. Jakby co, to piszcie pod filmem. Zaniepokojony tym, co tutaj się stało, e, zakupię strażackie i porównam, zdegustuję. Nie, nie czuć owoców tropikalnych, nie czuć grejpfruta, którego wyczuwałem w pierwszej wersji.
Czuć za to, za to warzywa gotowane. Wysycenie praktycznie bardzo słabe, bardzo słabe, bardzo słabe. Full zawiesiny. Oczywiście, no tak się domyślam, że do schmielenia na zimno. No ale co z tego, jak nie ma tego w aromacie. Chociaż pierwszy aromat z butelki poszedł jakiś taki e, plonowy, że tak powiem, szyszki chmielowej. No ale uwierzcie, że w tej chwili e, im piwo jest cieplejsze, bo wyjąłem je e, całkiem niedawno z lodówki. Im bardziej się ogrzewa, <clears throat> tym bardziej e, tutaj mam przykre aromaty gotowanych warzyw. Pierwsze skojarzenie: brokuł.